Jest troszkę zbyt nerwowy na to, żeby, żeby czasami osiągnąć wielki sukces. Skupienie w dźwięku osiągniesz, jeżeli nie będziesz robił tych różnych ruchów.
Tak. Usłyszy pierwsze dźwięki i już wie, gdzie jest błąd.
Już zaczynasz dyrygować, co ty Rubik jesteś. Ludzkość go kocha i ja też go kocham, bo zasługuje na to. Okienko, pyk i, i wiesz, rozczula cię obrazek, który pamiętasz z dawnych lat.
Facet przeżył w życiu jedną miłość bardzo dawno temu. Przychodzi w to samo miejsce, gdzie to się zaczęło. Siada na tej ławce i to wszystko odżywa. Wspomnienie Czesława Niemena to jedna z najpiękniejszych piosenek o miłości, a w ogóle nie pada w niej słowo kocham cię.
Mierzenie się z tym y, utworem bardzo często kończy się porażką.
Czy ją zrobię dobrze, czy nie, no to trudno, ale jeżeli nie spróbuję, nigdy nie będę wiedział.